Dawaj.
Ponieważ zaczynam kolejny odcinek, <laughs> siema!
Co?
Cześć!
Co to za rada się spytacie? Nie mam zielonego pojęcia, Kamil nam nie płaci.
No i teraz nie musi nic nie nagrywać przez najbliższy miesiąc.
Te.
Dokładnie tak, przez 3 dni.
Nie no. Cisnę odcinki, póki mogę.
Znaczy...
Zostaw tą ścianę.
To dobrze.
Powiedział dendrofil.
Ła!
Wow, what the fuck?
Nie, nie, tutaj.
<laughs> Co to było?
Wygrałam.
Ła!
Cisnę.
Kumiko, nie bij! Kumiko, nie bij mnie!
Ej, który już odcinek nagrywamy?
Kumiko, nie bij mnie, proszę!
To jest trzeci odcinek już.
Trzeci.
To dobrze.
Ja cię dupę.
Ty nadal nagrywasz?
Tak.
Czy wy popchnęliście Pabla, jak tam był, bo ja tego nie widziałem.
Tak, tak, ja...
Ja popchnąłem grubego.
Na filmie zobaczysz, na filmie czy...
Kamil, nie rób tego. Kamil, czemu zawsze musisz być koło mnie?
Dajcie mnie, gruby, uciekamy stąd.
Dobra, dawaj.
To nie ja jak coś.
Siema. Nie.
<laughs>
Gruby, siema. Tu chowamy się. Ja patrzę z tej strony.
Ała.
Gruby, boi się, bo ja...
Naprawdę, czy ty musiałeś mnie walnąć?
Ale to chamskie było.
Tak, nie wiem, gdzie oni są.
O, wiesz, gdzie oni są, ale ja, kuźwa, mam to gdzieś.
O kurwa!
Zwłaszcza jak kuźwa Pablo się na mnie triggeruje całe życie.
Kamil, wybacz!
Cześć, Faku.
What the fuck?
Gruby! Ej, gdzie wy, okej, tam wy gdzieś jesteście.
Kamil!
Siema. Nie bij mnie, bo tu nic ci nie da, gościu.
Ile to może trwać? Za długo!
Słyszałeś o satysfakcji?
<laughs> Bardzo mi się smutno zrobi, jak <laughs> zobaczyłem Pawla, który próbuje wejść <laughs> po schodach.
Chodź tu, geju.
To jest drabina, Kamil.
Nie zobaczysz na filmie.
Hej, Pablo.
<laughs>
Nie mamy w piątki, ja się boję.
Nie.
Dam, dam, dam.
Nie.
O, kto odpadł?
Ja i Pablo.
Ja.
Okej, dobra.
Siema, Faku.
Heja. Zajebaliśmy sobie w tym samym czasie.
Hot King.
<laughs> O Boże.
Wspaniała gra. Wspaniała.
King.
Siema, Kamil.
Hej, hej.
Gruby, boję się.
Robimy sobie czapki? Nie mam.
O, mam czapkę.
No nie wierzę i kuźwa ta też ma czapę. Aha, dotknąłem cię, ale nie dotknąłem cię.
Ja tak samo.
Czapa.
Pozyskałem czapkę.
McWrapy to tylko nuggetsy i burgery w rolle.
Aha, ale... Siema.
O Boże.
Kran.
Nie, no nie. Essa.
Co jest?
Goń mnie, goń.
Run.
Nie, ej, kuźwa, kandelka, wydupcaj z tą koroną.
Nie, to jest bez sensu już w tym momencie.
<laughs>
Kandelka, proszę cię, zostań.
Nie, to jest bez sensu, bez...
Chodź tu.
Jesteście...
Kim zostałem?
Bombowa akcja, Kamil.
Siema.
<laughs>
Co, nie, czemu cię to bawi?
Nie.
Oj, Kamil, czyżby ręce na ramiona, na biodra. Bombowa akcja.
Przestańcie.
Przestań, bo wybuchnę ze śmiechu.
Haha.
Proszę, zabijcie się.
<laughs> Jak znowu przegram, to się załamię.
Dobra.
I wyobraź sobie, tak teraz żartujesz, wszyscy się śmieją, takie haha, ty dowcipny. Wychodzi Pablo. Gruby, czyżbyś zmienił religię? I wszyscy cisza. Pablo nie.
No nie mogę to.
O co ci chodzi z religią, bo to jest czegoś
Nie umiesz tego
Pomyśl.
nawiąz...
użyć, no. No nie umiesz tego użyć, no.
Bomba.
Pogódź się z tym.
Wow!
O Boże, nareszcie.
Wow! O, wow!
Wow, o tym mówię.
Bardzo nie lubisz monetyzacji na filmach, bardzo!
O tym mówię. I Pablo, wiesz, Pablo... Oj.
Nie!
No dobra, masz coś z życia.
W końcu.
No, czy twój numer telefonu zaczyna się na 9? O nie.
997? Bo dzwonię do ciebie zawsze, gdy mi ukradnie rower jakiś czarnuch.
Co? A właśnie, Kamil, czy twoim zdaniem rasizm w Polsce jest jakimś wielkim problemem, czy jest to po prostu rozwiązanie?
Wytniesz to. Nie.
Nie no... <laughs> Roztrząsanie?
<laughs> Nie no. Czy to jest pytanie poważne, czy takie dla jaj? Bo nie wiem, chyba oczekujesz jednej odpowiedzi.
Nie, ale czy to jest tak samo poważny problem jak na przykład w Stanach?
No nie, takiego problemu jak w Stanach nie mamy. Znaczy kurwa, nie wiem, szczerze powiedziawszy.
<laughs>
Pablo, naciskaj przycisk!
Hide and seek.
Jezu,
Nigdy nie byłeś czarny?
Jest.
nie lubię tego. Tego totalnie nie lubię.
Ale mapa jest kozacka.
Mapa jest... Siema, Pablo.
Kamil, ty nigdy czarny nie byłeś?
Nie zdarzyło mi się jeszcze.
Yo, yo.
No szkoda. Hej, Kamil. <laughs>
Spacja mi nie działa.
Zrobiłem Pablo od razu!
Jest. <laughs>
Eo.
Tylko jest za mną. Pedofil!
Nie możecie mnie bić przecież! Ej! Halo, dlaczego zginąłem?
O, lol.
O kurwa, no nie, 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 nie.
Umarłeś na śmierć.
Czy ja umrę?
Ej, dlaczego zginąłem?
Bo cię zabiłem.
Ale przecież nie możesz zabijać
Bo umarłeś.
Czemu ja umarłem?
mnie.
Ale
Bo byłeś
Kumasz, że jak skończyła się runda, przyjechała lawa?
Gramy.
Dlaczego ja zginąłem, jak gruby mnie zabił, jak wcześniej jak biłem kogoś z nożem, to nie dostawał obrażeń?
Gruby, tutaj jest korona. Nie musisz uciekać.
O Boże!
To jest bez sensu.
Gdzie oni są? Nie widzę ich.
<laughs>
Nie, no ona już to wygrała, bo ona kuźwa bany hopy robi, kuźwa dla Mr. Gejów. Dobra, nie, banujemy kandelkę z tej gry, da się to zbanować?
Nie
Dobra, ja nie widzę.
Ban.
zabijaj mnie.
Lick me daddy.
Ej, Kamil, jest pytanie.
No halo!
A jednak nie.
Halo, Kamil.
Tak, Pablo?
Słuchaj, ty masz do końca miesiąca wolne.
No Jezu.
Tak.
No, od jutra mam zdalne. Najprawdopodobniej.
Fajnie.
Kogo to obchodzi, Pablo?
Nie denerwuj mnie.
Spadłem za mapę.
Się Pawła.
Panu za mapę!
Spadłem za mapę.
No dobra, już mi się nudzi, jak ona wygrywa.
Aha.
Weź ją. Jest na to proste.
No raz to fajnie, że wygrałeś, ale już tak kolejny raz weź.
Jest na to faku proste rozwiązanie.
Przestań.
Wystarczy zmienić religię.
Przestań, gruby.
Przestań, przestań.
Dosłownie.
To ty to zacząłeś, Kamil.
Naciskasz przycisk. Nie? Okej.
Nie powiem tego, nie powiem tego, nie powiem tego, nie powiem tego.
Nie zrobię tego.
Kontynuacja Gdańska. Kontynuacja Gdańska będzie w tym momencie.
Co ty masz do Gdańska?
Wąż?
Kuźwa, będę cię bić po nocach.
Kamil, powiem ci po nagrywkach coś ważnego.
Ale kto kogo?
Muszę ci coś pokazać. Muszę.
Dobra. Dawajcie.
Do ściany.
Muszę.
<clears throat> Next rundę gramy.
Przestań.
<gasps> Lights out! To jest genialne.
Co, nie, nie.
Tak? A, ej, to jest zajebiste.
Ja pierdolę.
Dostajemy broń i się nawalamy.
A czemu w pierwszej nocy?
To jest koło mnie.
Nie wiem, ja dookoła siebie nie mam nikogo.
Kurwa.
Nic się nie zmieniło przez te wszystkie lata.
To było smutne.
Kogo mam
Hej.
Mam pistolet!
What the fuck?
<laughs> Mam pistolet! Nie!
<laughs> Siema i dostajesz szoty.
Kamil! Nie, nie mam już amunicji.
Ej, tobie też się skończyła?
Nie, nie, nie!
PogChamp.
Ktoś mnie bił, ktoś mnie bił. Nie, proszę! Nie, nie zabijaj! Fuck. Dobrze, zabij go. Dobrze.
Ale soundtrack jest kozacki.
<laughs>
Faku odpala elektrykę.
Zabicie ciebie, kandelki nie było, kuźwa, dobry. Jestem!
Nie widzę.
Dobrze, zabij go.
Nie! Kamil, pamiętasz te wszystkie piękne... Tak! 4 HP, 4 HP, 4 HP, 4 HP, 4 HP, 4 HP.
Umarłem? Umarłem?
Kamil, bo zapalają się światła. Nie żyję, jestem w niebie. Okej, ja wybieram liczbę.
Nie, żyję, dobra. Gruby wybiera liczbę, no.
No dawaj, wybieraj.
Okej, lecimy. Okej. Okej. Ktoś jeszcze nie wpisał.
Czekaj.
Okej, jestem drugi. <laughs> Czego ja się kurwa spodziewałem po tym gościu?
To był Pablo?
Tak.
Kurde, niestety.
Czego ja się spodziewałem po tym gościu?
W ogóle myślę, zapomniałem, że Pablo bierze udział w tej grze.
No nie, dlaczego?
Okej, okej, let's do this. Leroy Jenkins! <laughs>
O, Pablo, to było najbardziej przerażające życie przy tej nocy, uwierz mi. Było tak przerażające.
Oh, fuck.
Wiesz, kto mnie zabił?
Kamil?
No.
Kamil.
<laughs> Bez kitu ta noc była w chuj straszna.
Akurat ta noc
Ale ja się dowiedziałem, gdzie jesteście, bo kantelka strzelała jak pojebana.
To ja strzelałem, to ja. No nie, że...
<laughs>
Strzelałam.
Były dwie osoby, które miały gnata, z czego jeden był Kumiko, który był nade mną i z nim witałem.
Nie, ja też miałem gnata,
Też miałam gnata.
To trzy osoby miały gnata.
Nie, przejebałem, nie umiem na tej mapie. Weź daj mi na chwilę, żebym miał choć...
Ale jak to jest? Oni mają gnaty, ja dostaję jakiegoś śmiesznego patyka.
Chcesz mieć patyka?
Nie, no
No ale patyk jest lepszy, ale
nie, na tej...
Bardziej boję się ciebie z patykiem niż goście z gnatem.
Ej, nie, na tej mapie... Ej, ja ciebie walnąłem już 30 razy! Ja ciebie z 30 razy walnąłem i zaznaczyłem, że nie w ciebie.
W końcu, dobra, powrót.
No, walcz to. To. No powód, kuźwa, w dupę sobie weź walnął.
To co, jeszcze jedna i...
Nie no, spokojnie, jeszcze możemy porobić chwilę.
Jeszcze jedna i...
Content.
Content.
Jeszcze 3 rundy i następny odcinek.
God damn. <laughs> To jest zajebiste. Ta gra jest kozacka.
Gdzie jest śmieszny szczur?
Tylko wiecie co, wydaje mi się, że potrzeba więcej trybów, nawet nie ze Squid Game'a czysto, a więcej trybów, które dają trochę urozmaicenia, bo jakby wydaje mi się, że większość opiera się tylko na berku.
Jest bezpłatny. Co ci przeszkadza, Kamil?
Nie bij w takim razie.
To mi, że przeszkadza, że widzę, że to jest wersja taka jakby typowo beta, nie? Robiona szybko. Może dodać skiny, może dodać właśnie tańce pod koniec.
Jest darmowe.
Dani jest znany z zrobienia gier szybko. On zrobił grę w godzinę.
Yep.
A ta akurat jest grywalna, ma mało bugów, jak tak teraz patrzę.
A bo to jest dla niego, tak?
No, ale dużo cheaterów.
Gra.
O! No.
To jest gra dla niego, tak?
Mhm.
Tak. Można poznać po modelu tej postaci.
No właśnie poznałem teraz. O kurwa, nie.
O kurde, nieźle.
<laughs> Nie wierzę! <laughs> We dwójkę!
O, jestem.
O Boże.
Ami Danger.
O nie. Proszę, proszę, proszę.
Nie, proszę. Dobra, przeżyłem.
Dobra,
Przeżyłem.
Siema.
Tak, tak, tak.
Widzisz to? Widzisz to, Kimiko? Ja tak siedzę od 5 zniszczeń.
Ja też tak nie siedzę od 5 zniszczeń. O, dobra, tej można wygrać chociaż. No,
<laughs>
Dobra, uwaga, stawiamy, kto pierwszy zdechnie.
no chyba, że się nie... Gruby.
Zabiję cię.
Gruby.
Ja strzelam, że pójdzie pierwszy Faku.
Bo popchniemy. Co? Czemu oni biegną na czerwonym?
No bo za kamieniami są, za kamieniami są. Strzelam, że pierwszy zginie Faku.
Nie! Dobra. Chyba umrę.
Mówiłem! Mówiłem!
O, dobra.
<laughs> Mówiłem!
Ty chuj ci w dupę, Kamil, chuj ci w dupę totalne.
<laughs> Teraz chyba gruby zdechnie, co?
Kuźwa!
Mówiłem!
On przewiduje.
Kto teraz? Kto teraz?
A nie, Kandelka przecież wcześniej zginęła.
<laughs> Kto teraz? Kto teraz?
Kto teraz?
No, Kimiko!
No bo dwóch się na mnie sfokusowało nagle.
Teraz lalka umrze.
Jesteś za drzewem, biegnij.
Nie, nie ryzykuję.
Chłop się poruszył.
Mnóstwo.
I znowu dobro przegrało.
No i znowu dobro przegrała.
Jakby cię zastrzelili za to.
Za kuźwa molestowanie Daniego.
Ja pierdzielę. Ile ty już wygrałeś pieniędzy, Kimiko?
Dobra.
Z 2 złote.
<laughs>
Może 3.
Dwa donaty, kuźwa.
Oh my freaking god. Let's go!
Kto jeszcze nie wcisnął? Czy zgaduję, że bezużyteczna
Ja.
Pablo i...
kandelka i śmieszny Pablo.
Pablo już biegnie! Pablo wcisnął guzik.
Ej, ogólnie...
Jezus Maria, naciskaj, to co ci szkodzi wcisnąć E? Co ci szkodzi? Powiedz mi.
Dużo.
Ej, Kamil, ty jutro będziesz w domu?
Nie.
Przypadek wymowy na E czy jaj?
Serio?
Gram na dworcu aktualnie.
Co?
Gram na dworcu, nie mamy w domu.
Jezu!
Przepraszam, jaki to jest tryb?
Dlaczego?
Uwierz mi, jak będę miał nóż.
Owanego.
Nie mam noża. No masz szczęście, pyśka.
Sima kebab.
Spadaj.
What the fuck?
Zostaw mnie, czemu mnie rozwalasz za każdym razem? Co ci kuźwa zrobiłem?
O, umarł lol.
O, siema.
Wywal ją! Pablo, wywal ją!
<laughs> Jak Pablo? Kto tam spadł? A to Liquidani spadł.
O
Więcej osób nie żyje niż żyje.
Nie gadaj, że ja umrę.
Pablo, uciekaj. O nie, Pablo! Pablin!
No.
Dobra, teraz mogę umrzeć z wysokości, jak tylko... Nie! Zostaw! Nie!
<laughs>
Dobra, żyję.
O chuj ci chodzi.
Paku, wygrasz to.
Wiem o...
Nie, no wal się kandelka, nie. O!
Wiesz, gdzie ja jestem, Kamil?
Widzę cię, no.
Ja wpadłem tam przez przypadek.
A to ty spadłeś, dobra.
Tak, tak.
<laughs>
To ja spadłem.
Chcieli przeszkodzić, a ci pomogli.
No tak, no wal się kandelka w takim razie. Chciałaś mi A, no dobra.
Weźcie kandelkę, zepnijcie, będzie śmiesznie.
No czekaj, gruby, gruby.
Zepnijcie kandelkę.
Za wszystko, co mi robisz podczas tych rund.
Spierdzielaj! Nie!
Jeszcze umrę.
Paku, uciekaj!
Dobra, gruby wygrał.
Popchnąłem się na sam dół. Jednak nie, nie wiadomo.
Zwal się.
S, N, N, N.
Przez ciebie zdechliśmy.
W sensie, no właśnie, ale w sensie...
A myślisz, że dlaczego na ciebie wskoczyłem? <laughs>
Wow.
Gruby, przyznaj, to jest twój pierwszy raz, kiedy wygrałeś tą grę.
Popełnij.
To był drugi, jeden masz nagrany.
Aha, sorry, ale wyciąłem go i włożyłem swoją <laughs> grę.
Ja... Za każdym razem Kamil wygrywa, jest to
To jest niesamowite, on ma winstreak jeden z...
Za każdym razem, jak umieram, jest ta sama wstawka, jak tańczę.
Paku, dla ciebie wcisnę ten guzik.
A fakt, kebabowi się nie będzie chciało tego montować.
Dziękuję.
Zanim Kamil umrze, jest po prostu stawka, jak on tańczy.
Ale zanim pójdę...
Ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć.
Zanim pójdę, powiedzieć ci, że
Gruby, popchnij Kamila.
Miłość to nie pluszowe
nie pszczoły miś ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty, ani miłość.
to też nie.
Gdy jedno spada w dół, drugie ciągnie ku górze.
Dobra, Pablo, nie spycham ciebie, ziom. Obróć się ktoś.
Nie mam jaj na tyle.
Nie!
Nie!
Nie wierzę!
<laughs>
Gruby!
Sorry, Pablo!
Obróciliście się.
O!
Obróciliście się.
No.
Nie.
Wypchałem Pabla.
Tak!
Tak!
Kurde.
Tak!
Ej, przypilnujcie, żeby nie wszedł, przypilnujcie, żeby nie wszedł.
Nie.
Wypchaj go, wypchaj go teraz, wypchaj go. Poświęć się.
Nie! Dobra.
Prawie no, prawie.
Kawał.
Aha, nie pchasz!
Klepię cię po pleckach.
Okej, dzięki, męczkawkę.
Męczkawkę, męczkawka.
Siema.
Męczkawka.
Męczkaw.
Męczkawka, męska czkawka.
O, oho, mhm.
Łomęczkawka.
O tak, milordzie.
O, dupa.
Nie wierzę, co to było?
Przypierdzielenie z kija.
Zauważyłem tę kimikę.
Czy to jest gruby gaming kanalka?
Nie, dlaczego to mówiłeś?
On się na mnie popatrzył i mnie zostawił.
Faku.
Tak?
Jak mogłeś?
Dobra. O, dobra, spadłem, widzowie, umieram.
O kurde, zablokowałam się.
No, fuck, masz przejebane, 15 sekund, dawaj.
Nie.
Oa.
Dlaczego prosiłem?
Dawaj, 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 ci da, ci da, ci da, ci da. Masz go.
Nie!
5 sekund, 5 sekund teraz, wytrzymaj.
Proszę! Proszę!
Nie, ja pierdzie.
No ja...
Tak blisko.
Czemu ta ostatnia sekunda trwała tak długo?
<laughs>
Przepraszam, musiałem się na kogoś triggerować, Kanduch.
O kurwa.
Okej, ja wpisuję.
Okej.
Nie, Faku, po prostu poświęć się i pierwszy.
A mogę ja teraz pisać?
O, Pablo wpisz.
Oj.
Pablo, od 0 do 100.
Dobra, Paweł.
Umiesz. Umiesz.
Tak.
Nie umiem.
Dobra.
213.
Piszcie.
Czekaj.
Czekaj, czekaj, próbuję wpisać.
Napisz, napisz.
Idziesz pierwszy.
51.
51, jest ci bliżej!
Jaja sobie robisz, Pablo.
No już!
Ale ja to...
Już!
Żeby nie było, ja to
No właśnie, poczekaj, muszę
No już!
wpisałem, zanim w ogóle zaczęliście pisać.
pomyśleć. Muszę pomyśleć.
Okej.
Kandelka, leć, mało czasu jest.
0,5.
Okej, dobra, dobra. Chodź ze mną, chodź, no chodź ze mną.
Nie, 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 bo mnie zepchniesz.
Była taka scena.
Gdzie teraz?
Była taka scena.
Nie.
Lewo, lewo.
Aku?
Okej, jeszcze raz lewo, jeszcze raz lewo weź.
Masz 50%.
Dobra, jest git.
Zawsze. To wygląda, jakby zawsze tak było.
Nie, czasem raz była prosta cała linia. Dosłownie.
Pokczam.
O, kręcę dupą, wygrałem swoje 3 złote na Orlenie.
Poświęciłam.
<laughs> Faku, gdy dostał promocję, drugi hot dog za darmo.
<laughs> Oddałbym to komuś, bo nie lubię hot dogów na Orlenie.
Nie, są ohydne, bez kitu.
Na golenie czy na Orlenie? Bo...
Nie, na Orlenie są ohydne.
Znaczy tam jest sos.
No ale nie jest gówno.
Sosy są, ja jakby, nie, ja kiedyś lubiłem, myślałem, że na Orlenie są
Brzydki szczur.
Sam jesteś brzydki.
jakieś...
Lights out.
O!
Zabolało co, gruby?
Bardzo ładny szczur, kandelka.
Gruby zabije, gruby zabije cię. Gruby zabije cię.
Nie, nie, nie znowu to.
Kamil, to było najbardziej przerażające gówno, jakie mnie kiedykolwiek spotkało.
Nie róbmy tak nigdy więcej, dobrze?
Stoi. Czy tu stoi?
Nigdy więcej.
Nie. To było zajebiste właśnie, o to chodzi.
Zostaw mnie, gejuchu! Ktoś mnie chce wyruchać.
<laughs>
Chodź tu.
O kurwa.
No, spierdalaj.
Gdzie jesteś? O, co mnie bije? Co się dzieje?
To chyba samocena.
Nie wiem, gdzie biegnę.
Do przodu.
Sobota rano.
Kto jeszcze żyje?
Ja.
No ja też.
Wszyscy.
Każdy.
Nasz
Okej, nie zabijajmy się, nie zabijajmy się, dobrze?
Masz na tabie. Czemu?
Ja pierdolę, kto tu biega? Kto biega?
<laughs> Widziałem kogoś przy głównych drzwiach.
Właśnie nie zabijajmy się! Kandelka, ty chory pojebie!
Mam nóż!
What the fuck, Kandelka, wydupcaj mi stąd!
Kto mnie bije tak mocno?
Samocena.
Nie, nie. Nie, proszę.
Zabiję cię, Kandelka, zaraz.
Kto mnie bije tak?
Kumiko!
<laughs>
Proszę! Proszę! Nie!
Pablo, nie patrz w tył.
Dlaczego ja się ruszyłem z tamtego miejsca? Czemu Kumiko miał ten pieprzony nóż?
Po prostu ja bym od razu.
Yo, kto jest na górze?
Ja byłem na górze.
Jezu, zdechłem jako jedyny, bo się mieliśmy nie bić.
No prosiłem! Nie bijmy się.
Prosiłeś.
I kurwa, Kumiko co robi? Kurwa, a zabawię się w wędliniarza.
<laughs>
Kuźwa, w Kumiko spell największy,
A kto cię zabił?
Ej, Kumiko.
kurwa, P-word.
Prosiłeś, ale nie kazałeś. To wie.
Nikt nie prosił, nikt nie kazał, zamknij mordę schudnij.
<laughs>
<laughs>
Dzięki.
Nie, spierdalaj.
O, hej.
Zabierz się tam. No zabierz to.
Ty no ej, what the fuck was that?
O Boże, uciekł!
Haksę, haksę. No, no!
Pablo!
What the fuck?
Paweł wyjebany w życie.
Nie.
Ej, ile tutaj może osób przetrwać? Chyba dwie tylko.
Nie, 3 na tablicy wyników masz. Na ścianach są.
No nie widzę, bo się wszyscy ruszają.
Kumiko, daj mi chwilę podtrzymać.
Dobra.
Dobra.
A mnie kuźwa nie chciałeś nie zabijać.
Jak będziesz chciał, to sobie weź.
Ej,
Oni się bawią.
Nie, i tak mam wystarczająco.
A, spoko.
gruby wylazłem ci do dupy.
Oni wiedzą, gdzie jesteśmy?
Chyba nie.
Nie wiem. Kumiko, tobie też wlazłem do pośladów.
Chcesz, Kumiko?
Tak, przyjmę.
Dobra.
No!
Jak się bawisz?
Ślepe.
Czekaj, chcę się zabawić. Weź to ode mnie.
<laughs> I poszedł. Jak ten dziadziuś.
Jak ten dziadziuś.
Ty, chcesz się co? Pablo ogarnął moją miejscówkę.
Nie.
No ale dostałeś lepę.
No kurwa, jak?
<laughs> Cześć.
Ej.
Kurwa, jak? Ile mieliście skora?
207.
151.
Kurwa.
212.
Ja miałam 157.
She fills my heart.
Zagrajmy w King of the Hill, proszę.
No jak wybierze nam tą grę, to... Yo. Alo.
<laughs> Patrz na grubego, jak sobie...
Place, place, numa, numa jej. Numa, numa jej.
Numa, numa jej.
Numa, numa, numa jej.
Numa, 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 numa jej.
U mnie kandelka lata.
I P I no no na ni nie.
Ej, słuchajcie.
Place, place.
Kamil Paku
A, no
Numa jej.
i Gruby.
Co jest?
Co wy na to, żeby zagrać sobie w Stickmany?
Nie mam 20.
Oj nie.
Oj.
Nie jest. Nie, Stickmany mi się tak przyjadły.
Place, place.
Nie pojawił, jak 3 miesiące temu graliśmy w nie.
No tak, i są nudne w chuj.
Nie, proszę!
Nie, ja
Gruby, dlaczego? Czemu ty nie skaczesz, jak biegasz?
Bo męczę się.
A, faktycznie.
A to ma rację, ma rację, ma rację.
A, faktycznie.
Mhm.
Fakty, fakty. O nie.
Jest trochę oderwany, ale ma rację.
Okej, tutaj chyba przegrasz, Kandelka, wiesz? Tak mi się wydaje.
Ale dupa, ja pierdolę.
Nie, ona wygra.
No, Kimiko jest mega przystojny.
A.
Czemu stoisz?
Bo czemu nie? Zobacz, czekaj, bo tutaj jest gdzieś radyjko.
Już nie zmiana.
Ej, zaprosić jeszcze kogoś do gry?
Można zaprosić, no.
Dobra, piszę do Bajdziocha. Piszę do Bajdziocha, przeniesiecie go tu.
W ostatniej chwili mnie zabijesz?
Możliwe.
Nie dam się. No chodź.
No.
<laughs> Co wy robicie?
Nie, proszę.
Prime MMA!
<laughs>
<laughs> Wyjebał je w łeb. Co się z nią stało?
Ona przeszła przez podłogę.
What the fuck?
Mówiłem, skromnie mówiłem przegrasz, mówiłem, że skromnie przegrasz, no i przegrałeś nieskromnie.
Zgubiłam się.
<laughs>
Zgubiłeś się w bloku.
Zabłądziłam.
Dobra, gratuluję kjebab, kolejną wygraną.
Wjebała się w tekstury. Wiem, dzięki. <laughs>
Dobra, tutaj kończy się następny odcinek, ponieważ...
Nie, zagrajmy jeszcze jedną rundę i wtedy kończymy.
Ale kuźwa, ten cwel nie wbija na voice chat. Spamię mu.
Bajdziu.
Zagrajmy ostatnią rundę i lecimy. Będę miał 30 minut.
Dobra.
Dawajcie, wszyscy, wszyscy start. Ty też, gdzie jest Borsuk? Borsuk!
Ale Borsuk już ma, Borsuk już ma.
Ready.
Borsuk!
Gruby!
O, Bajdzio wszedł na max 4, no.
Dobra, no to wbij, dodaj go tu. Będzie się siedział.
Dodaję go szybko.
Przenieś go ktoś.
Bajdzioch!
Bajdzio.
Ej, mam lagi.
Bajdzio.
Gramy ostatnia gra i później następny będzie, więc będziesz tak kurwa siedział tutaj na dupie.
Gruby ma AFK.
Bomb tak.
Ej, bo mnie wywaliło.
Nie ma Pablo.
Ej, wywaliło, jestem na lobby.
Wywaliło cię? Faktycznie.
Nie róbcie żartów o...
To chyba kara boska za wejście w tekstury. Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Nie róbcie żartów o 9/11. Mój tato umarł tam. Był najlepszym pilotem w Arabii Saudyjskiej.
Okej. Chyba trzecia wojna światowa, widzowie. Ty, Lipa, masz obok siebie ludzi dosłownie. Jest dwóch ziomków na twojej wyspie. Nie było tematu!
Dobrze.
<laughs>
<laughs>
O god.
Widzę kogoś.
Ale gruby miał AFK.
Nie no, gruby tak by przegrał, to musiałem go wywalić.
Nie.
Teraz? No proszę cię, nie wierzę w to!
Jak będzie... Jakby co, jak będą 4 sekundy, to walnie, więc... Dobra, już chyba nie da rady. O! O!
Widziałeś to? Widziałem, nagrałeś to.
Nagrałem.
Jestem geniusz, jestem totalnym bossem. Totalny boss, bossito, bossman.
Oho. To będzie zabawne.
Dobra, z kim gra? Okej, kto tam jest? Tam jest ten? O, dobra, Pablo.
Pablo.
Dobra, Pablo.
<laughs> Cześć. Dobra, Pablo, to mu się tułów, kurwa, 360 stopni obróci.
<laughs> Ej, nie spychałem się na tej grze, bo to jest <laughs> bez sensu.
Jezu!
Co on zrobił? Co <laughs> za pojeb? Teraz po ciebie idzie, teraz po ciebie idzie, faku.
Co? Nie, no ty! Nie! Nie!
Ja.
O, let's go!
Nie, ja nic nie mogłem zrobić, bo nawet tam się rozwalała.
Mogę za siebie pójść.
Dobra, kończymy ten odcinek, ponieważ...
Ponieważ...